Dzień dobry, przyjechałam do Was z Pabianic i dzisiaj tu Marcin mnie zaproponował mi taki temat, trochę taka dyskusja była. Ja chciałam o smokach, wyszło o moim mieście. E, tak, co prawda, e, co prawda smoków w moim mieście nie ma, e, za to jestem ja. Ja i moja klasa, tak, smoczyca, zresztą tutaj Paulina zawsze mówi, wiedziałam, że jesteś smoczycą. E, tak, e, kim jestem? Jestem e, nauczycielką taką jak wy. E, zawsze się strasznie stresuję, kiedy dostaję pierwszą klasę. Zawsze mam mnóstwo na nich pomysłów. E, staram się hamować. E, kiedyś było tak, że robiłam sobie tysiące planów. Z tą kla- czego ja to z klasą nie zrobię? I oczywiście przychodził wrzesień, ja ruszam z pomysłem i okazuje się, kurczę, nie działa. E, I tak miałam też z tą klasą. Co prawda tym razem nauczona doświadczeniem e, zostawiłam sobie furtkę. Uda mi się albo mi się nie uda, coś się na pewno znajdzie, żebyśmy się bawili świetnie, ale też świetnie uczyli od siebie. E, I wiecie co? W moim mieście zaczął się remont. E, remont, który spowodował, że sparaliżowało nam całe miasto. Mamy jedną główną ulicę. Przez tą główną ulicę jedzie jeden tramwaj, linia czterdzieści jeden. E, tramwaj budził emocje od lat kilkunastu przynajmniej, dlatego że on się ciągle psuł i ciągle, ciągle były akcje, atrakcje. Czyli ktoś nie zdążył do pracy, motorniczy zaczęli sobie na tych wyświetlaczach, wiecie, pisać dla pasażerów różne śmieszne informacje, rozładowując atmosferę na przystanku w ten sposób. Ruszył remont, sparaliżowało miasto, kierowcy się wściekli. Przez moje miasto można przejechać główną drogą, jadąc pięćdziesiąt na godzinę, może w siedem minut, jak nie trafimy na światła. Bo jak trafimy na światła, wiadomo, wydłuża nam się ten czas, tak? Ale przy okazji można się pogapić na to, co się dzieje dookoła. I w trakcie tego remontu to było tak, że my byliśmy na ostatnim zdalnym z moją trzecią klasą. I pewnego dnia na online jeden z moich uczniów mówi tak: Pani Agnieszko, czy pani słyszała, co się stało w naszym mieście? Sobie myślę, tak, rozkopali drogę, jest fajnie. Chcę jechać do pewnej sieci sklepów, jadę naokoło. Jest fajnie, marzyłam o tym, nie? Czas ograniczony, wiadomo, dom, praca, dzieci, zakupy, trasa naokoło, korek, godzina.
Jedziemy. No i na tym online ten mój Jasiek, bo tutaj niektórzy Jaśka znają doskonale i wiedzą, że Jasiek jest taką osobą bardzo bezpośrednią. Mówi tak, proszę pani, znaleźli w Pabianicach bombę. Hmm. Jaką bombę, Jaśku, znaleźli? Znaleźli bombę samolotową. Ja mówię, Jasiek, chyba lotniczą. No tak, tak, taką wie pani, dużą. I byli saperzy i pół miasta przyszło. Ja mówię, Jasiek, a skąd ta bomba? No i oczywiście lekcja biegnie, a my z Jaśkiem dyskutujemy o bombie. Jasiek, a skąd ta bomba? No z samolotu. Ale Jasiek, z jakiego samolotu? A on mówi, wie pani, bo jak ci ze wschodu wyganiali tych z zachodu u nas, no to zrzucili bomby. Ja mówię, no tak, Jasiek, masz rację, okej, tak było. Mówię, Jasiek, to teraz sprzedam ci newsa. A Jasiek mówi, no, no, niech pani daje. Ja mówię, Jasiek, e, nasza szkoła jest przy ulicy, przy które, e, która nosi nazwę dnia, w którym właśnie ta bomba spadła na Pabianice. Jasiek sobie mówi tak, proszę pani, ale by mogła być świetna lekcja o historii naszego miasta. Tyle łazimy po tym mieście, że w sumie można by było z tego zrobić całkiem fajną lekcję. I tak sobie pomyślałam, oczywiście z tą klasą spacerowaliśmy po mieście, ja im o różnych miejscach opowiadałam, ale wiecie, to jest tak, że dużo, dużo rzeczy nosimy w sobie. No i właśnie, dlatego specjalnie trzymałam ten slajd do końca, ponieważ prowodylem mojej wiedzy jest ten pan, który stoi tutaj koło mnie. Ta mała dziewczynka to jestem ja w pierwszej klasie. E, miałam to szczęście, tak? Tata się zgodził na publikację wizerunku, żeby nie było, bo jest RODO. E, więc e, słuchajcie, e, mój tato był, e, jest e, najfajniejszym facetem na świecie. E, e, serio. Naprawdę, dla mnie to jest po prostu chodząca encyklopedia i jak mam z czymś problem, potrzebuję przegadać, to idę do tego pana. E, to on czasami mówi, weź się puknij w głowę i odpuść. Oczywiście, co robi córka, nie słucha, nie? A potem mówi, kurde, miał rację. No i właśnie, słuchajcie, ten pan odbierał mnie często z przedszkola. I e, moje przedszkole znajdowało się jakby w drugim końcu miasta i mój tato ze mną spacerował po mieście i opowiadał mi różne historie związane z moim miastem. I te historie gdzieś tam we mnie utkwiły.
E, I tak sobie spacerowałam z tymi historiami przez życie. <laughs> I czasami jak idę z moją klasą, tak po Pabianicach, po prostu idziemy gdzieś tam, nie wiem, do muzeum, gdziekolwiek, to czasami, słuchajcie, a tutaj to było to, a tutaj się zdarzyło to, a tutaj to wiecie, tutaj jest ta rzeka, a wiecie, dlaczego ona kiedyś miała różne kolory? No i tak sobie chodzimy i im tak opowiadam. No więc to wszystko przez tego pana, on mi opowiadał tylko dlatego, żebym siedziała cicho, bo ja non stop gadałam. I e, kazali mi różne rzeczy robić po trasie z tego przedszkola. Na przykład liczyłam czerwone samochody, ale jak zapytałam, dlaczego liczę czerwone samochody, to mi odpowiadali, to licz teraz niebieskie. Żebym po prostu przestała zadawać pytania, więc oni woleli mi opowiadać, niż żebym ja pytała, bo odpowiadanie na dziecięce pytania bywa trudne. No i dobra, nasiąkłam za młodu i słuchajcie właśnie, e, idziemy, zwykła wycieczka do muzeum. Ja już wiem, że archeolodzy kopią. E, to oznacza dla mnie po prostu odkrycie e, z Pabianic, które e, uchodzą za sypialnię Łodzi. Za miejsce, w którym się kompletnie nic nie dzieje. E, kurczę, trafiamy na drugą warstwę. I e, tutaj są kocie łby. Moje dzieci zapytały, dlaczego ta jedna ulica jest w kocich łbach i czemu ona tak wygląda. Czy tak wyglądały kiedyś nawierzchnie? Ja mówię, słuchajcie, mamy okazję zapytać archeologów, no to chodźmy i do nich. I poszliśmy. To była nasza pierwsza wizyta, jedna z pierwszych wizyt w muzeum, zresztą tam dalej już jest druga, ale tutaj te dwie, dwa pierwsze slajdy, trzy, to jest nasze muzeum nieduże. Mieści się w dworze Kapituły Krakowskiej. Wszyscy potocznie mówią na to zamek, no bo trochę zamek przypomina. I my tam uczymy się historii, odkrywamy historię naszego miasta. W muzeum jesteśmy co kawałek. Niby nieduże odkrycie, ale to muzeum powoduje, że mam ochotę dalej i dalej iść z dzieciakami. Poznaliśmy tam legendy. Myśleliśmy do tej pory, że w Pabianicach jest aż jedna legenda. Serio, o najbrzydszej kobie- księżniczce, jaka żyła w Polsce. Nazywała się Pabianka, była tak brzydka, podobnież według legendy, że chodziła pod ziemiami do kościoła, bo się wstydziła, że jest taka brzydka. Naprawdę tak gruba, prawda, legenda. Natomiast myślę, że pabianiczanki są całkiem fajne. Więc <laughs> ona chyba musiała być nabyta. No więc poznajemy legendy. Fajne jest to, że w naszym muzeum jest żywe. Dziewczyny w muzeum wyszły do nas jako dzieci nauczycieli i pozwalają nam dotykać niektórych eksponatów, a jeżeli ich nie możemy dotknąć, to pojawiają się ich tak zwane ręczne repliki. I tu jest taki pierścionek zrobiony z drutu mosiężnego, słuchajcie. Wiecie, że każda chciała go mieć na palcu? Chłopaki też. <laughs> E, więc e, poznajemy historię. Idąc naszą, naszą drogą, poznajemy historię. Muzeum jest oddalone siedem minut pieszo od mojej szkoły, więc odległości mamy naprawdę straszne. E, no i co? Poznaliśmy pewnego dnia legendy pabianickie, kilka z nich. Pomyślałam sobie, akurat tak się trafiło, że do muzeum poszło ze mną tylko połowa klasy, reszta była chora. E, mówię, słuchajcie, zróbmy naszej klasie niespodziankę. Nagrajmy legendy, których, e, których my nie poznaliśmy wcześniej w muzeum. E, ja wam je przeczytam, bo to pierwszaki. Ja wam je przeczytam, a potem spróbujmy zrobić z nich teatrzyk Kamishibai i nagramy dla tych moich e, chorowitków, naszych chorowitków. E, oczywiście te teatrzyki były czytane przez dzieci, tam skróciłam po prostu legendy, ułatwiłam e, dzieciakom i proszę bardzo, nagraliśmy trzy piękne legendy. Dowiedzieliśmy się, że Pabianice mają mnóstwo wspólnego z e, Krzywoustym, bo gdyby nie on, to nie mielibyśmy mnichów z Krakowa. Taki był potrzebny swojej mamie, że oddała w zamian nasze ziemię kanonikom. E, dowiedzieliśmy się o klątwie, e, e, która ciąży na mieszkańcach Pabianic. Nie wiem, nie czuję tej klątwy mimo upływu lat, a już powinnam. E, no jest cudownie, zapraszamy. Niektórzy wiedzą, że tam jest pięknie. <laughs> No i słuchajcie, tak. <laughs> Więc były teatrzyki Kamishibai. No i słuchajcie, syn też się zgodził na publikację zdjęcia, zresztą on jest medialny, bardzo lubi się pchać przed obiektyw. No ale ponieważ archeologów mieliśmy i pewnego dnia dostaję wiadomość od mojej koleżanki z muzeum, Aga, odkopali drogę. Ja mówię, że co? Odkopali drogę. Ja mówię, ale jaką drogę? To taką, wiesz co, datują nam ją na siedemnasty, dziewiętnasty wiek. Chcecie zobaczyć? Ja mówię, <laughs> no pytanie, nie? <laughs> Dzieciaki, idziemy zobaczyć drogę. No i poszliśmy. Archeolodzy specjalnie dla nas ją odsłonili, bo ona była przykryta, wieczorem padało. Ponieważ to są dechy i trzeba było ustalić ich wiek, no to one były zabezpieczone. Więc specjalnie dla nas tu pan archeolog nam odsłonił. Ale skoro już byliśmy na tych wykopaliskach, to wiecie, przestało padać, więc archeolodzy na drugim stanowisku coś tam kopali. No to my do nich ciach, bo my też chcemy zobaczyć, co oni kopią. No kurczę, każdy kopie w piaskownicy, ile rzeczy się można było znaleźć, nie? Czasami nawet złotówkę na loda. No więc oni też chcieli zobaczyć. No i części zdjęć nie mogłam niestety opublikować, dopóki one się nie pojawiają w tych oficjalnych zbiorach, co znaleziono, tak? Ale no i w momencie robienia prezentacji jeszcze wtedy nie miałam, nie wiedziałam, że te zdjęcia już się pojawiły w internecie. Natomiast to w koszyczku to są fragmenty, które zostały wykopane, zawierają różną ceramikę. Natomiast tu na dole, te żółte, to są plastelinowe denary. One się tu pojawiły nie bez powodu. Otóż pewnego dnia, kiedy my się tam koło nich kręciliśmy, Archeolodzy znaleźli trzy monety. Dwie są denarami z czasów Jagiellon, jagiellońskich, Władysława Jagiełły właściwie. I jeden, i jedna moneta jest, pochodzi z zakonu krzyżackiego, z Prus. To znaczy, że mieliśmy całkiem nieźle handel rozwinięty i mnisi się dogadywali między sobą, nie? Jakoś z zakonnikami, skoro pracowali. A to jest tak, to jest moja główna droga w mieście. Tędy jeździ tramwaj i mamy nawet pasma, widzicie, tak? Ja oczami wyobraźni widzę tą nową drogę. Za Franiem, akurat za moim synem, widać resztki dawnego dworu. No i co? Skoro już odkryliśmy tą drogę, padło pytanie, proszę pani, a jak, kto mieszkał w Pabianicach, kiedy była ta drewniana droga? Ja mówię, słuchajcie, wtedy w Pabianicach mieliśmy rozwinięty świetnie przemysł włókienniczy. Mieliśmy piękną fabrykę, olbrzymią, e, i zarządzali nią Krusze i Ender. E, to jedna z fabryk, ale ta największa w Pabianicach. E, I trafiłam w internecie na film. E, tutaj mamy kadr z tego filmu. Jak zeskanujecie sobie ten obrazek, to jeżeli będziecie rozmawiać o roślinach włóknistych, to ten film można pokazać, widać fabrykę dziewiętnastego wieku włókienniczą, jak działała. W tle widać przez okna nasze miasto. To taka ciekawostka. Pan Krusze w pewnym momencie patrzy w stronę w ogóle obiektywu, więc moje dzieci powiedziały, proszę pani, ten pan na nas spojrzał. Ja mówię tak, przyjrzał się, kto się o nim uczy. I słuchajcie, takie odkrycie podczas tego filmu, tam pokazują agregat prądotwórczy. I teraz uwaga, Warszawa, byliśmy przed wami, mieliśmy sześć latarni ulicznych elektrycznych. W Królestwie Polskim nikt ich nie miał. My je mieliśmy sześć. Zapewniały bezpieczeństwo pracownikom fabryki przy wychodzeniu, ponieważ było często, było, dochodziło do częstych wypadków. Pan Krusze zadecydował, że te latarnie staną. Co poszliśmy, poszliśmy tym dalej. I słuchajcie, skonstruowaliśmy sobie to dzięki Apanaski i temu, że kiedyś trafiłam na jej szkolenia, webinary, gdzie pokazywała taśmę miedzianą. Wiecie co, pokochałam taśmę miedzianą, mogłabym ją wklejać wszędzie, gdzie tylko możliwe. Stworzyliśmy latarnie uliczne. Drogę zbudowaliśmy z papieru, a potem puściliśmy nasze roboty. To jest spacer pana Krusze i pana Endera z żonami obok fabryk. Tak, no widać podobieństwo, prawda? Widać.
Te oko patrzy. A skoro była mowa o ulicach, słuchajcie, e, i dzieci się zapytały, czy w naszym mieście są inne ulice, których nie ma w innych miastach. Ja mówię, jasne, że są, ale słuchajcie, dawajcie mapę, poszukamy. Rozłożyliśmy mapę, taką papierową. E, I na tej mapie zaczęliśmy szukać ulic najpierw wokół naszej szkoły i potem trochę dalej. Tak, oczywiście tu po raz kolejny wam pokazuję naszą piękną ulicę Zamkową i wykopaliska, bo to warte zobaczenia jest. Im bardziej kopią, tym bardziej ja się cieszę. Nawet jeżeli muszę jechać do sklepu prawie godzinę w szczycie, <laughs> to się cieszę. I słuchajcie, no odkryliśmy, jesteśmy w trakcie odkrywania naszego miasta, bo to nie jest tak, że to się kończy. To myślę, że z nami zostanie przez trzy lata najbliższe. U góry Olimpijka, Jadwiga Wajsówna. Mamy taką ulicę. Moje, moje dzieci, proszę pani, a w jakich dyscyplinach zdobyła medale? Ja mówię, słuchajcie, rzutem dyskiem. Ja nie umiem rzucać, ale przecież co nam szkodzi spróbować. W szkole, w klasie obejrzeliśmy filmiki, jak się tym dyskiem rzuca. Na sucho poćwiczyliśmy te, wiecie, obroty i w ogóle. Oczywiście, <laughs> kto wypadł najgorzej? Pani. Ale rzucaliśmy dyskiem, takim plastikowym, na boisku szkolnym, ku uciesze chyba wszystkich okolicznych psów. E, tak, no, tak się zdarzyło. Dobrze, już zbliżam się. Go, go home. E, I teraz tak, Bolesław Nawrocki, spotkaliśmy jego obraz w muzeum. Dlaczego tu jest, dlaczego on namalował Pabianice? No bo był mieszkańcem Pabianic. Proszę pani, my też chcemy namalować Pabianice. No to siup, do parku idziemy malować Pabianice. I moje dzieci w plenerze. Pierwsze spotkanie z czymś takim jak pejzaż. Fajnie było. Dali radę. Siedzieliśmy trzy godziny, rysunek A cztery w ołówku. Nie jest pokolorowany, bo nie zdążyliśmy. Ale skończymy. Życie codzienne naszych mieszkańców też interesowało naszych, nasze, interesuje naszych, nasze dzieci. Więc słuchajcie, ponieważ przemysł włókienniczy tkalnie, tkaliśmy. Dwa dni przerw, gdzie dzieci nie biegają. Oni po prostu na przerwach sobie tkali. To ich tak zafascynowało. Słuchajcie, ja myślałam, że w ogóle gdzie tam, chłopaki to w ogóle nie będą chcieli. A proszę bardzo, tkają. W Pabianicach mieliśmy też świetne kino. To kino w tej chwili jest w ruinie, ale gościu, właścicielem kina był ojciec chrzestny Eugeniusza Bodo. I ten Eugeniusz Bodo bywał u nas w tym kinie. No więc, ponieważ ja to kino pamiętam jako mała dziewczynka, żebym mogła iść na niekończącą się opowieść, mój tato w kasie podał, że mam więcej lat niż mam i podniósł mnie tak, wiecie, na nodze do góry, żebym wystawała ponad okienko kinowe. Weszłam. Do tej pory pamiętam ten seans. No więc zabrałam ich do kina Mazur.
Kino nie istnieje, ale zrobiłam im bilety. Mamy w szkole taką starą, znaczy starą, mamy salę konferencyjną ze starymi siedzeniami z kina. I przyniosłam projektor Anię. I włączyłam im bajkę. Obejrzeliśmy bajkę, a potem zbudowaliśmy własny kinoteatr. Śniadania klasowe mamy w Pabianicach, przysmak pabianicki. Jak będziecie kiedykolwiek w Pabianicach, spróbujcie pabianickiej bułeczki. Ma zupełnie inny smak. Z nią się wiąże anegdotka, ale czas mi się kończy, więc już o niej nie opowiem. <laughs> Mamy też trudną historię naszego miasta. Nasze miasto było wielokulturowe. Byli, e, mieszkali na tych terenach Polacy, Niemcy i Żydzi. Żyli ze sobą w zgodzie. Do czasu. No właśnie. Wybuch drugiej wojny światowej zmienia wszystko w naszym mieście. Jedna z dzielnic zostaje przekształcona na getto. Wzruszyłam się. E, zaraz mi przejdzie. Mam tatę, e, który oprowadza po Pabianicach e, i zabrał nas szlakiem dawnych mieszkańców. Pokazał nam miejsca, które można dotknąć, e, czyli w drzwiach w futrynach zobaczyliśmy mezuzy, czyli miejsca święte dla Żydów. E, stanęliśmy na ich cmentarzu, który został dawno temu zniszczony. Teraz powoli jest odnawiany. I tu są moje dzieci, które składają kamyczki, bo w ten sposób oddaje się im szacunek zmarłym. Żydowska szkoła i oczywiście żonkile. Te żonkile, które leżą u góry, leżą w miejscu zburzonej synagogi. Wczoraj właśnie nawet do Pauliny mówiłam już wieczorem, mówię, słuchaj, ale mi zrobiono niespodziankę na konferencję. Otóż w tym roku mija osiemdziesiąta rocznica likwidacji getta w Pabianicach. Na ścianie budynku, który stoi w miejscu synagogi, namalowano mural synagogę. Po prostu wygląda przepięknie. Nawet Paulina myślała, że on po prostu został zbudowany. <laughs> Sobie pomyślałam, tak dwadzieścia cztery godziny, taka magia to nawet Dorota nie umie. No i teraz co robimy? Przenosimy się też w czasie, słuchajcie. To są trzej wspaniali z mojej klasy i zdjęcie zrobione w tym samym miejscu prawie sto lat wcześniej. Postanowiliśmy zrobić wystawę szkolną, pokazać, że na tych ziemiach żyli fajni ludzie z poczuciem humoru, którzy mieli swoje pasje, świetnie spędzali czas, mieli przyjaciół. I tak sobie podróżujemy. Ale słuchajcie, zbliżamy się do domu.
E, To jest to, co widzieli, widzieliście, to e, była moja obecna klasa. Ale mówiłam wam na początku, że robię to też z innymi klasami. I słuchajcie, czwarta klasa tak nasiąknęła pszczołami, że postanowiła tych pszczół poszukać w Pabianicach. I y, odnaleźli legendę, stworzyli grę, jak zeskanujecie, można w nią zagrać. E, wygraliśmy genialne miejsca w województwie. Tą grą, pięćdziesiąt godzin pracy przy komputerze. Daliśmy radę. E, I właśnie, słuchajcie, czasem po prostu warto poszukać tego piękna koło siebie, bo społeczeństwo to nie pusty termin. To małe, małe miejsce, mała ojczyzna, w której mieszkają żywi ludzie z pasjami i przyjemnościami. I życzę wam tego odkrywania tych małych waszych miejscowości i pięknych spacerów. Dziękuję.